Powiem wam, że teraz <laughs> czegoś takiego to ja na oczy jeszcze nie widział. Ja pierniczę. Co za strzał. Masakra, dobra, zobaczcie. Halo, dzień dobry. Piąta dwadzieścia osiem. Zaczynamy przygodę. Ale dowiecie się za chwileczkę. Na stacji benzynowej. Jak to będzie dzisiaj wyglądać, choć my do końca też nie wiemy, jak to będzie wyglądać. Jedziemy do Tworkowa. Na zorganizowane kopanie.
Czuć pieniądz i to duży, no. Mają rozmach.
Patrz, chcesz? Hot doga?
Dobra. A jesteś głodny?
Ja nie.
Ja też nie na razie. Nie chcę kawy.
To jeszcze coś na osłodę.
Dzień dobry.
No to teraz witamy oficjalnie w ten sobotni poranek. Piąta rano, przed piątą pobudka. Teraz jest która? Piąta czterdzieści. Jedziemy na kopanie do Tworkowa na Śląsk. Przed nami jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Zobaczycie, jak to będzie wyglądać na miejscu, bo my sami nie wiemy. Ludzie, ludzie fajnie, będzie fajnie.
Będzie fajnie.
Bawcie się dobrze. My też mam nadzieję, że będziemy się bawić dobrze. Miłego oglądania. W domu został. No i co, dojechaliśmy. Ekipa się zbiera. I czekamy na start.
Czekamy na start.
Będą jeszcze jakieś zdjęcie na Facebooka, coś tam. O, ktoś puścił drona. Ktoś puścił drona. Dobra. Robimy zdjęcie na Face'a i lecimy w lasy.
Tam była leśniczówka. A pozwolenia mamy tylko na, na las.
No i kochani, ruszyliśmy. Jakieś dwadzieścia minut już chodzimy. Mamy chyba z dziesięć polmosów. A ty? Co tam?
No, zielonego pojęcia, bardzo malutkie.
Coś małego. Tu jest, nie?
Nie.
Nie. Coś bardzo małego.
Czekasz na tę jedną chwilę. Serce jak szalone bije.
Pierdziele.
Co to masz?
Nie wiem.
Jakiś kawałek
Kawałek czegoś.
czegoś.
<laughs>
A co oprócz tego? Co oprócz tego masz?
Komary. <laughs>
Komary. A ja mnie jeszcze tak nie atakują. No, na razie same pomysły, bo tam jak widzieliście ta budka i ten grill i to wszystko, no to ludzie tak siedzą i tam i wędrują po lasach, idą się wysikać, to raz, razem z butelką chyba.
I wędrują po lasach.
No ale co, nie poddajemy się. To dopiero początek.
Dobra? Mieliśmy przygodę w lesie. Nie, mój trzeci sygnał, takie, takie coś. Dość czysto na razie, póki co. Oby mi szczęście przyniosła, bo normalnie tyle, co się pod korzeniami tego drzewka na, za nią nakopałach to. Ale wielka i ciężka, będzie co dźwigać. A ty jak tam?
Same polmosy.
A ja będę miała szczęście.
No życzę ci, bo...
Tylko mi się tego nosić nie chce, chcesz? <laughs>
No daj mi, ja mam dać miejsca w tym.
Ja też mam dość miejsca, ale to jest ciężkie.
No to dobrze.
<laughs>
No dobra, no. Komary atakują coraz bardziej, kurczę.
No fest. Bo tu bagna są.
Co?
Na do, tu są bagna na dole i temu ten.
Aha, to są bagna. No to idziemy od tych bagien. No i tak to tu na razie wygląda. Dobra, po serii polmosów. Pierwsze fajne znalezisko, obrączka gołębia. Stara. Super, cieszą takie znajdki. Powiem wam, że to już się zaczęło. Sa- same komary. Kurde, no, tragedia. To są jakieś mokradła. Dobra, ale chcę wam pokazać teraz moje dwie znajdki. Patrzcie na to. Takie jakieś żelazne kółeczka. Nie wiem, z czego to by mogło być. Było to jedno na drugim. Kurczę. Mogłem wziąć sobie jakiegoś brosa albo coś na te komary. Dobra, widać, że to jest fest stare. Bierzemy ze sobą i pokazujemy organizatorowi.
No i mam kolejny kawałek jakiegoś pierścienia wiodącego. No jak to bywa w takich miejscach, gdzie były działania, to się znajduje. Na razie nic takiego ciekawszego, ale odłamki są, czyli coś się tu działo. Odłamek! Razem dupka. Ale zobaczcie, jakiego tu mam kolegę, giganta. No, odklej się. Iiii. No, ale wielki, tylko kurde, ktoś coś go szczeliło, boroczka. Chałupę mu ktoś rozwalił.
Ale jest wielki. Dobra. Idź se mały. Dalej.
Powiem wam, że teraz <laughs> czegoś takiego to ja na oczy jeszcze nie widział. No i może gdzieś na YouTubach, na filmach. Ja pierniczę. Co za strzał. Masakra, dobra, zobaczcie. Patrzcie na to. Ja pierniczę. Patrycja, patrz jako ucha. Ile to może mieć? Jezus. Jaki bydle. To nie ma z tego iła? Ta? To ma ile? dwadzieścia, czterdzieści. Fest. Dobra, jak rozszyfrujemy, z czego to było, to albo tu zobaczycie, albo spytamy tam mądrych głów, które tu z nami są, od militarki. Ja pierniczę, czegoś takiego jeszcze nie miałem w ręce. Masakra, jaki pocisk. No a teraz, teraz dupka z shotguna z, od myśliwego. Dzieci dzwonią. Nie umieją sobie same dać rady. <laughs>
Zresztą ubiór taki jak do szkoły, tylko czarny przychodzi.
Właśnie, ubiór taki jak do szkoły, tylko czarne. <laughs> Idą, idą dzieci na sprzątanie świata z, z sołectwa i nie wiedzą, jak się ubrać. Masakra. Kiedyś się chodziło, kiedyś to było organizowane w ogóle ze szkoły, takie sprzątanie świata. A teraz tylko dla chętnych. Sołtys organizuje i... Dobra, ale się cieszę z tej łuski. Ciekawe, co to jest. Gdzie idziemy?
Tam czy tam?
Nie, no już będziemy się wracać na te równiejsze tereny, bo tu się tak źle chodzi, nie? Znaczy równiejsze, mi chodzi o tego zielonego, żeby nie było. Tam byś poszła? No to idziemy. No i kolejna. Kolejna dupka z shotguna. Ani nic nagrać nie idzie, bo same komary. No a teraz coś takiego wyszło. Nie wiem, co to może być, oczywiście. Może jakiś zapalnik. Ale to też się muszę spytać mądrych głów. Jak będę coś wiedział, to się albo wam wyświetli, albo powiem na końcu filmu. Dobra, lecimy dalej. Kopać, bo została jeszcze godzinka. No i teraz taka łuseczka. Taka łuseczka. Poczekajcie, dam wam do porównania z tamtą. Ta? Znajdziemy. A ta.
<laughs> Jest różnica, nie? No a teraz piękny guziczek się trafił. Orzełek bez korony. Tu tak jakby było. Łóżko jeszcze by było. No fajnie. To jest chyba dzisiejszy mój fant dnia. No i kolejny shotgun.
Czy pieniądz! dziesięć groszy peryly. Ale już taki, że nawet roku nie będzie widać. No ja nie widzę. sześćdziesiąt. Nie wiem. Ślepa jestem. Jak coś widzicie, to pozdrawiam. <laughs>
No i kolejna obrączka od gołębia. Aluminiowo, staro. No fajne są. Szkoda, że żadnej monetki nie ma, no. Ale dobra, jeszcze troszeczkę pochodzimy. Jeszcze są szanse. Patrzcie na to. Tu ktoś buduje. Weź tam, Patrycja, pokazać, jakie to jest głębokie. Tu ktoś jakiś szałas buduje.
Ty też byś się chyba tu wyprostował.
Co?
Że też byś się chyba tu wyprostował. Ale widziałeś, jaka ściana już jest?
No fajnie. Jakiś bunkier. Bunkier. Jaki sygnał masz teraz?
O,
Ale strasznie dużo tu jest, patrzcie. Tych ślimaków. Ten akurat jest bez muszli.
znaczy, muszla bez ślimaka.
Bez muszli, kurde. Bez ślimoka, muszla bez ślimoka. Ale dużo tu tego jest.
A łuseczka teraz malutka.
Łuska?
Ja. Prezent malutka.
Pokaż. Pepeszka. I co? Co masz? Dziadostwo, ty miałeś to dziesięć groszy. A ja mam monetkę, ja mam monetkę, patrzcie na to.
A dziesięć groszy to nie monetka?
Ja pierniczę. Moja druga albo trzecia oddycha w życiu.
Dycha czego?
Złoto Weimaru.
Mhm.
Fenole, poczekajcie, doczyszczę kapeczkę. Tak to się robi. Jak mama nie widzi. Złoto Weimaru.
W słabym stanie, ale, ale pięknie. tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Są kłosiki. Kurde, można wracać, ale się cieszę. Ale trafiliśmy tu w takie miejsce, że tu trzeba Patryś jeszcze pochodzić z pół godziny. Bo tyle lasu my przeszli i nic za bardzo ciekawego. Nic za bardzo ciekawego, a, a tu dwie monetki wyszły, są same sygnały, oczywiście polmosy, bo to jest las polmosowy. Polmosowy, tu ludzie się chodzą relaksa, relaksować. To my się też porelaksujemy, ale jeszcze jakaś monetka wyjdzie. I na pewno biżuteria. <laughs> Żartuję. Dobra, zobaczymy, co będzie, to będzie. No najważniejsze jest wypad, najważniejsze jest spotkanie z ludźmi. Najważniejsze jest wyjście z domu. Kurde, ze mnie się leje. Ale kurtki nie mogę zrzucić, jest chyba już z dwadzieścia stopni, nie mogę jej zrzucić, bo by mnie komary zeżarły. Miałem chcę taką cieniutką bluzę wziąć, ale nie umiem jej w domu znaleźć. I teraz się muszę męczyć. Teraz się muszę męczyć. Wyjdę z tego lasu, potem ją zrzucę. No i do odmiany teraz współczesna obrączka. dziewięćdziesiąty siódmy rok. P L. Dobrze, że P L, a nie C Z, bo my tu kopiemy na granicy, na granicy polsko-czeskiej. Kopiemy tu już za paręset metrów. Paręset metrów jest Czeska Republika. No teraz Patysia znalazła coś takiego.
W liściach zależało.
W liściach sobie leżało.
To jest gówno.
Wygląda jak breneka, no ten pocisk na dzika, ale jakby nie wystrzelone. Nie wiem. Nie wiem, co o tym myśleć. Idziemy już to na autka, ja?
No, nos mnie swędzi pod drewnem.
Kurde, ze mnie się leje. Ze mnie się, jakbym się rozebrać, by mnie komary wjebały. Nie, że chciałem mokry. Komary by mnie zjadły, jakby się rozebrał. No nic, trzeba przecierpieć jeszcze jakieś pół godziny.
A to nie, to nie, to, to tak mamy wrzucone.
No i co, przerwa? Co? Ale jeszcze...
No szpadle.
Ciężko, ciężko.
Ja im tam kibicuję, to wolę Tychy niż Wisła.
Zdjęcie.
Na szczęście podkowa weź.
No i teraz podsumowanie trochę syfu. To jest z dziewięćdziesiątego siódmego. Macie te obrączki jeszcze?
No, oni u góry mają te obrączki. Wszystko nie jest niemieckie wrzucane.
Aha, tu nie ma wszystko.
No. A już się porozłazili, to może jak się potem zejdziemy, to może wszystko potem wyląduje jeszcze na stole.
No ale to te obrączki to...
Właśnie, to, to też macie ten. To jest Breneka, nie?
To ja niby czesko, ja?
A nie wiem.
To na dzik. Poroże. Trochę tego pochodziło.
Dobra, po obiadku jeszcze wchodzimy na chwilę do lasa. Ciepło jest, ciepło jest, strasznie ciepło. Już się rozebrałem, ale zobaczymy, jak to będzie z tymi komarami teraz. Kiełbacha zjedzono. I wchodzimy gdzieś na drugi teren, gdzieś dalej. Zobaczcie, co wyjdzie, bo mnie też to ciekawi. Bo lasek z potencjałem. No, są takie miejsca, które są przechodzone, są takie miejsca, gdzie wychodzą polmosy. Jak wychodzą polmosy, to znaczy, że, że nie było za bardzo, za dużo chodzone, bo to jest taki, taki mocny sygnał dawają i, i zobaczymy, co będzie. Dobra, po obiadku, po obiadku jeszcze godzinka i mam monetkę, popatrzcie, ale to jest prawdopodobnie, nie wiem, dobrze nie widzę, ale to jest chyba dwadzieścia groszy współczesne. Patyś, masz coś? Masz coś? Patyś też nie ma. Dobra, kierujemy się w stronę auta, pół godzinki jakiś mamy do auta. No i będziemy się brać pomału. Dobra, to chyba ostatni sygnał, chodziliśmy już godzinkę, nic nie wychodziło. Ale teraz mamy, popatrz, ta wiata, za tą wiatą mamy auto, czyli jakieś sto metrów jeszcze. Patrzcie, jest monetka. Co to jest? Jest monetka.
Piorunem?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Nie, to jest współcześniak. Ja?
Dycha czy dwa co?
Dwa groszy. Dwa.
Dwa?
Kończymy na dzisiaj. Za ciepło.
Fajnie, a nie cię za ciepło.
Trzeźwi i bądź jutro gotowy.
Ze szkła to już byli
Dobra, kochani, zostało to potwierdzone. Jest to zapalnik.
Dobre to było.
A to jest ił.
Kaj ty jutro jedziesz?
Ił i reszta sprzętu.